Dzisiaj w Wieluniu mamy peregrynację kopii obrazu Matki Bożej. No, msza jest piękna, wielka, uroczysta. Myślę, że to ważne wydarzenie dla naszego miasta. No i przede wszystkim dla nas osób wierzących zgromadzonych tutaj.
Wczoraj takie fajne zdanie usłyszałam, żeby to bardziej nazywać nawiedzeniem, że właśnie ktoś przychodzi i nas odwiedza. I właśnie tak też chcemy, żeby Maryja była z nami cały czas, żeby z nami zamieszkała. I myślę, że to jest takie ważne dla naszej rodziny.
Wczesna ranna pobudka, wyjechaliśmy z domu około godziny 8, byliśmy tu już po godzinie 9. No i już powoli, żeby znaleźć sobie miejsce. Ja jako nadzwyczajny szafarz Komunii Świętej z racji swojej służby też musiałem być już wcześniej, by dograć wszystkie szczegóły, jak żeby ta msza święta przebiegła sprawnie, bezpiecznie i godnie.
Zostaliśmy poproszeni o pełnienie służby, o rozprowadzanie gości, wskazywanie im miejsc, rozstawianie krzeseł, wskazywanie, gdzie kto ma podejść, więc taka szara organizatorska robota. Ja jestem osobą wierzącą, więc jestem przekonana, że to jest ważne wydarzenie. Myślę, że najcenniejsza w tym wszystkim jest piękna msza święta. Wielu ludzi, którzy tutaj się zgromadzili razem, no, z Wielunia, z okolic, żeby się wspólnie modlić.
Kochamy Maryję i dla nas to jest bardzo ważne. Widzieliśmy też trudy związane w ciągu tygodnia właśnie z tym przyjazdem tutaj i tym bardziej podjęliśmy też intencję, w której chcieliśmy ofiarować właśnie i być tutaj z archidiecezją, z czymś, co jest dla nas ważne.
Mam wizerunek i chodzę na pielgrzymki. Zaczęłam co prawda 5 lat temu, teraz szósty rok pójdę, ale i wnuczka zabieram, i męża. Staramy się wszyscy do Maryi. Po prostu jest naszą matką, wszystkich matką. Możemy wszystko jej powiedzieć, zawsze i wciąż. I dzisiaj biegniemy ją przywitać i cieszymy się. Zapraszamy ją do naszych rodzin, bo bardzo jest potrzebna, bardzo, bardzo mocno jest potrzebna w każdej rodzinie, i w dużej, i w małej, i tej ogólnej. Po prostu chcemy ją zaprosić, żeby wiedziała, że ma zawsze miejsce i my ją chcemy.
Ja bym bardzo chciała się pomodlić za moją rodzinę, za moją chorą babcię, za piękny rok, żeby spełnić go jak najlepiej, jak najbardziej, żebym czuła, że to jest ważne dla mnie wydarzenie.
I to jest po prostu taki okres, gdzie można się pomodlić o to jeszcze raz tak po prostu już dokładniej jakby. Przede wszystkim o zdrowie i o pokój na świecie. I to jest chyba moim zdaniem najważniejsze.
Ja mam stałe intencje, które noszę w sercu, także wyjątkowy czas łaski na pewno im się przyda.
Czyste serce Bożej Matce,
W czasie tej przerwy były.
Chyba taka stała intencja o takie właśnie godne bycie ojcem, małżonkiem, małżonkiem ojcem, o w tej kolejności może, żeby taką wspaniałą miłością maryjną obdarzać swoją żonę.
Co, żeby był spokój w kraju, o zdrowie dla najbliższych w rodzinach. No i ogólnie spokój, żeby było zrozumienie takie, bo naród jest teraz podzielony, żebyśmy, no my jako Polacy, gdy przychodzi jakaś tragedia, umiemy się zjednoczyć, ale jeśli to mija, jesteśmy znów podzieleni. I tutaj z tą prośbą taką, żeby ta Matka Boska właśnie tutaj tak czuwała.
Maryjo, Matko Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, Jasnogórska Matko Kościoła, przybywasz dzisiaj do swojej archidiecezji częstochowskiej, ziemi, która od 1382 roku jest Twoją szczególną własnością na Jasnej Górze. Tutaj masz swój dom. Kościół częstochowski w geografii Kościoła na ziemi polskiej ma swoje opatrznościowe miejsce i misję, by dawać przykład umiłowania Ciebie i zawierzenia wszystkiego Bogu na Twój wzór. Twoja nieustanna obecność i macierzyńska troska na drogach pielgrzymowania do wszystkich naszych parafii i wspólnot po raz kolejny uświadamia nam, że jesteś przedziwną pomocą i obroną, prowadzącą zawsze do Syna i polecającą: zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie.
Maryjo, Matko Kościoła i każdego z nas, wejdź w nasze życie i uproś nam łaskę odważnego kroczenia drogami wiary i zbawienia. Amen.
Żeby Maryja była w moim domu, w moim małżeństwie i w mojej rodzinie cały czas. Bardzo długo się przekonywałem do modlitwy różańcowej i nie powiem, przychodzi mi czasem z trudem sięgnąć po różaniec, jako mężczyźnie, można tak powiedzieć, ale widzę to, jak dużo Maryja w moim życiu już zrobiła i mam nadzieję, że będzie robić dalej.
No i jesteśmy, no, z Matką Bożą i z Bogiem. Nie ma dnia, no bo tak trzeba. To jest taka moje motto życiowe.
Witaj, która dźwigasz tego, co dźwiga wszystkie rzeczy. Witaj, gwiazdo słońce ukazująca. Witaj, łono boskiego wcielenia. Witaj, przez którą stworzenie się odnawia. Witaj, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Dzisiaj rozpoczynamy w Wieluniu peregrynację obrazu jasnogórskiego w archidiecezji częstochowskiej. Rozpoczynamy pielgrzymowanie Królowej Pokoju, Pani Jasnogórskiej, podczas którego to pielgrzymowania pragniemy prosić Boga przez wstawiennictwo Maryi o łaski potrzebne dla nas wszystkich, dla tutejszej diecezji, dla każdej parafii, każdego domu, bo ufamy, że jej matczyna obecność w miejscu, gdzie kiedyś rozlała się nienawiść, doprowadzi do nawrócenia naszych serc i zbudowania w nich Królestwa Bożego, Królestwa Prawdy i Życia, Królestwa Świętości i Łaski, Królestwa Sprawiedliwości, Miłości i Pokoju. Ona idzie ponownie przez archidiecezję częstochowską, wychowując nowe pokolenia jej mieszkańców. A postawa człowieka wychowanego przez Maryję będzie skutkować zmianą jego postaw społecznych. Zamiast skupiać się na sporach i konfliktach, jakie nieuchronnie towarzyszą życiu społecznemu, zwrócą uwagę na poważniejszy problem, jakim jest sytuacja, w której milkną spory o prawdę. W Polsce niestety bardziej brakuje nam prawdy niż pokoju i zgody. Spieszmy się z odnową, bo żyjemy w czasach ostatecznych. Żyjemy w fazie domykającej nasze dzieje.
Już przyszedł zatem do nas kres wieku. Odnowienie świata zostało już nieodwołalnie postanowione. Amen.
To tak trzeba i trzeba przekazywać. Babcie nasze, mamy nasze. My teraz mamy już też córki, wnuków. No i też przekazujemy. Chcemy, żeby to w dalszym ciągu tak kultywowało się, żeby młodzież pamiętała, bo w dzisiejszych tych czasach takich naprawdę trudnych, ciężkich, dzisiaj zapominamy o wszystkim. Każdy żyje tylko dla siebie.
No, zawsze wieczorem odmawiam pacierz i bardzo dla mnie dużo znaczy. W domu znajduje się u nas krzyż i jej obraz i bardzo jest to dla mnie ważne wydarzenie.